Wypłynęliśmy stamtąd, tam jest Surażkowo. Zdemontowaliśmy tutaj na przeniosce fina, ponieważ fin zaczepiał. Tu jest jakiś teren prywatny, a my płyniemy gdzieś tam. Jest dobra pogoda. Surażkowo, ritowisko. Jakaś jednostka jezdnia, tam konie. Tu rzeka, deseczka. Generalnie raczej zarośnięta, ale płynąć trzeba. Woda jest niesamowicie czysta. Super przejrzystość. Tu rzeki Supraśl i Sokołda łączą się. My płynęliśmy z tej strony. Tu jest dołączka, a tam popłyniemy. Miejscowość Zasady jest po drugiej stronie. My jesteśmy przy domkach takich na łaźniach, a tam gdzieś chowają się zasady. Jesteśmy być może na wysokości wsi Cieliczanka, a może jeszcze nie. Konie. Całkiem spory jałowiec. Tam las, jakieś chyba bajorko. Tam człowiek ćwiczy. Dopłynęliśmy do Supraśla. Dokładnie tutaj jest kanał, którym można przepłynąć, który jest w miarę szeroki. A tam już robi się bardzo, bardzo wąsko, gdzie jest Wojciech. I trzeba skorzystać w tym miejscu z przenioski. Idzie się tutaj do przodu, do przodu i jest. Trwają wzmożone prace inżynieryjne prowadzone przez zespół Bobrów. Tutaj widać, co gdzie stało się z palem podtrzymującym pomost. Został potraktowany minimalistycznie.
Tam ktoś sobie idzie, gada, a my go podsłuchujemy. A my płyniemy tam, czyli w stronę Supraśli. A tutaj nad nami jest ścieżka i można sobie iść i gadać. Bardzo fajna spacerówka. Może ja bym się schylił, czy się nie schylać? Może się schylę.